Siemano, witam ponownie na moim kanale PalmMania. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją nową roślinkę, liść laurowy, czyli wawrzyn szlachetny, przywieziona prosto z Chorwacji. Roślinka, która charakteryzuje się niesamowitym aromatem. Zakupiona, tak jak już wspominałem, w Chorwacji. Planuję wsadzić ją do gruntu. Wysokość rośliny to około 70 cm. Bardzo fajnie wygląda. Muszę przemyśleć, gdzie ją wsadzę, ale no na pewno wybiorę dla niej jakieś nasłonecznione miejsce. Jestem ciekaw, czy przetrwa w gruncie, jak będzie wyglądać w kolejnym roku po zimie, czy przetrwa zimę. To będzie takie doświadczenie z tą rośliną. Mam nadzieję, że się ono powiedzie. Mam jeszcze jedną nową roślinę. Jest to Trachycarpus fortunei, zakupiony w sklepie sieciowym. Skusiłem się na niego, ponieważ była bardzo atrakcyjna cena. Już miałem się powstrzymać przed kupnem, ale niestety jest to silniejsze ode mnie i kolejna roślina, kolejna palma, kolejny Trachycarpus został przeze mnie zakupiony. Była tak atrakcyjna cena, że jednak postanowiłem go zabrać ze sobą z tego sklepu. Co ciekawe, to ten pień w tym Trachycarpusie wygląda na taki wędrujący, bym powiedział. Jest to może niezbyt duży okaz, około 40 cm, ale po takiej cenie można powiedzieć za darmo, więc żal było go nie kupić, mimo iż mam już tyle Trachycarpusów fortunei, ale postanowiłem go zabrać ze sobą z tego względu, że ten pień wydawał mi się bardzo ciekawy.
Jeszcze przemyślę, co z nim zrobić, ale prawdopodobnie też pójdzie do gruntu. Zakupiona 2 dni temu, więc dalej tkwi w donicy tej sklepowej. Malutka doniczka, ale tak jak mówię, mam plany co do niego. Prawdopodobnie trafi do gruntu i zobaczymy, jak to będzie dawało radę. Przy okazji chciałem wam pokazać karłatkę, która wypuściła kwiaty. Inne palmy już przekwitły, ale karłatka jest akurat w środkowej fazie rozwoju tych kwiatów. Wypuściła kilka kwiatostanów. Tutaj jeszcze nie jest rozwinięty, więc 3 są już takie kwiaty, które się rozwinęły. Jeszcze jest około 3 kwiatostanów, które dopiero są przed zakwitnięciem. Przy okazji jeszcze chciałem wam pokazać tego nieszczęsnego Fortunei, któremu w tym roku przygnił stożek wzrostu, ale rośnie, coś z niego będzie. Tutaj pierwszy liść, który wyszedł z tego zgnitego stożka wzrostu. No tak wygląda, czyli bym powiedział nie wygląda. Drugi liść, który wyszedł ze stożka, troszkę lepiej, ale bez rewelacji. Trzeci już wygląda dużo lepiej, jeszcze się nie rozwinął, ale z tego co już widzę, tylko będzie ten czubek tutaj prawdopodobnie uszkodzony. I czwarty już jest, widzę, w pełni zdrowy, już nie widać na nim znaku żadnej zgnilizny, żadnego grzyba, więc no ten rok będzie pewnie przeznaczony na jego odbudowę, ale najważniejsze, że palma żyje. Myślę, że do końca tego sezonu wypuści 2-3 zdrowe liście. No myślę, że może nawet i więcej, ponieważ już tutaj ten się rozwija, a tutaj wychodzi z tego stożka wzrostu zdrowiutki liść. Mamy dopiero czerwiec, połowę czerwca, dziś 15, więc do końca sezonu myślę, że 3-4 liście zdrowe wyjdą.
Jeszcze przy okazji pokażę Wam butię, a przepraszam, jubeę chilijską, która już wypuszcza drugiego liścia w tym sezonie. Ten liść wyszedł. Tutaj się kolejny rozwija. Prawie że całkowicie się rozwinął i wychodzi trzeci. Więc jak na jubeę chilijską, to jej tempo wzrostu jest naprawdę niezłe. I to palma, która rośnie jeszcze w donicy, podkreślam jeszcze, bo na pewno kiedyś trafi do gruntu. Tutaj rośnie obok butia. Wypuszcza też nowe liście. Ten liść od początku sezonu urósł jakieś 30 cm. Tutaj też oczywiście zaznaczyłem sobie markerem punkt na początku sezonu. Oczywiście to było na samym dole, ten punkt zaznaczony markerem. To jest jakieś 30, może i nawet więcej centymetrów, gdzie to poszło do góry. Już można powiedzieć, że jest w pełni rozwinięty ten liść. Ze środka wychodzą kolejne nowe, inne liście, więc na pewno też wyjdzie ze 2-3 w tym roku nowe liście, ale jestem naprawdę pod wrażeniem tej jubei, która mimo iż jest uważana za palmę, która dosyć powoli rośnie, to u mnie naprawdę nie mogę narzekać na tempo jej wzrostu. Jestem mile zaskoczony tempem wzrostu tej jubei. W tle widać filiferę. Rozwinięte dwa pełne liście, trzeci się rozwija, więc w miarę, ale jakoś nie szaleje z tym wzrostem. To tyle w tym odcinku. A jeszcze tutaj pokażę Wam opuncję, którą też przywiozłem z Chorwacji. Nie wiem, czy się przyjmie. Na razie wsadziłem do donicy.
Jakieś kwiaty tutaj się pojawiły. Tych kwiatów nie było, jak ja ją przywiozłem, dopiero teraz one wyszły. Nie wiem, zobaczymy, czy się przyjmie. Nie znam się na kaktusach. No jestem ciekaw, czy to się przyjmie. Więc tym akcentem kończę ten odcinek. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Tym, którzy wytrwali do końca i obejrzeli ten filmik, to zachęcam do kliknięcia łapkę w górę i ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zachęcam do subskrypcji, aby być na bieżąco z moimi filmikami. Dzięki wielkie, serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Cześć.